Są kawałki we mnie, które odziedziczyłem i ja ich nie zmienię. Mam jakieś talenty, mam jakieś ograniczenia, ja ich nie zmienię. Bo oczywiście talenty mogę rozwijać, z ograniczeniami mogę się nauczyć żyć, ale dziedziczenia nie zmienię. Teraz dalszą część to jest to, co dostaję w wychowaniu. To mnie kształtuje, ale to jest zmienne. Ja mogę, podejmując trud samowychowania, przemienić to. Jeżeli w domu rodzinnym nie nauczyli mnie jeść nożem i widelcem, to ja sam, podejmując trud, mogę się nauczyć jeść nożem i widelcem. Ale dotyczy to również bardzo poważnych spraw. Jeżeli w domu mnie nie nauczyli poświęcania się dla innych, tylko wszystko zganianie pod siebie, to ja mogę przepracować to i stać się wielkim altruistą działającym na rzecz innych ludzi. Prawda? Ja muszę mieć najpierw wizję, co ja chcę, co ja powinienem i potem poprzez czyny zmieniać siebie. I ten zakres zmiany siebie jest bardzo duży w człowieku. Człowiek, który wyrósł no, w bardzo kiepskim domu rodzinnym albo nawet bez domu rodzinnego, może przerosnąć tych, którzy wyrośli w fantastycznych domach, prawda? Natomiast jedno jest ważne i jest to optymistyczne i trzeba to ludziom też pokazywać, że nie ma żadnego determinizmu losu. Że nie odziedziczyłem, jeżeli mój dziadek, pradziadek, ojciec czy ktoś tam jeszcze w rodzinie zabił, to ja też muszę zabić. Oczywiście, że nie. Ja mogę mieć jakiś tam temperament, ja, muszę, ja mogę się więcej napracować nad opanowaniem swojej reaktywności takiej czy innej, ale to nie znaczy, że ja muszę dokonać jakiegoś czynu, prawda? A są takie wizje filozoficzne, które podpowiadają, jesteś liściem na wodzie, jesteś bytem ku śmierci, jesteś atomem w naczyniu z próżnią, nie masz wpływu na swój los. To jest nieprawda. Ale wielu ludzi w to wierzy. I zamiast podjąć trud pracy nad sobą, to idą do wróżki, żeby im powiedziała, co jest w gwiazdach zapisane, prawda? I to nie jest takie, takie pojedyncze, bo w, w Polsce, w kraju katolickim ciągle jeszcze wydawać by się mogło, mamy ponad sto tysięcy zarejestrowanych wróżek i wróżów, którzy mają klientów, prawda? Ci ludzie zupełnie absurdalnie wierzą, że ich los jest przesądzony, co oczywiście powoduje bierność życiową i, i absolutnie niechęć do pracy nad sobą. Natomiast trzeba wiedzieć, że nasz los y, y, nie jest zapisany w gwiazdach. Że my mamy pewne rzeczy odziedziczyliśmy, pewne otrzymaliśmy wychowania i możemy to wszystko przebudowywać. Człowiek jest jedyną istotą, która może się odkulnąć daleko od jabłoni, to jeszcze pod górkę. Tak? Człowiek jest jedyną istotą, która może przekształcać samego siebie, która może e, wychowywać samego siebie. I to się nazywa samowychowanie. Czyli trud pracy nad dorobieniem tego, czego nie dostałem z domu. Tak, jeżeli nie dostałem z domu, na przykład nie miałem ojca, to nie nauczyłem się reagować jak mężczyzna, który obmyśla, podejmuje decyzję i, i nie ma, zmiłuj się, robi to, co wymyślił, że jest dobre, prawda?
Mężczyzna wychowany bez ojca raczej będzie podglądał mamę i, i będzie widział jej wahania po linii uczuciowej, tak? I w danej chwili on będzie... I taki chłopak, jeżeli nie prze, przerobi tego, to on gotowy jest przed ołtarza uciec, bo on w tej chwili powiedział, że to może jednak nie jest dla niego żona, a może on będzie księdzem, a może to jednak nie z tą, a może nie teraz, a może... Prawda? Tysiące wątpliwości. Jeżeli on jest, ukonstytuował się jako facet, to obmyśla, podejmuje decyzję i wtedy już nie ma, że boli, prawda? Teraz jak to dorobić sobie tą męskość? No właśnie trudem pracy samowychowawczej. Konkretnie trzeba pewne rzeczy planować i od siebie egzekwować. I wbrew pozorom nawet banalne rzeczy, godzina wstania, odrobienie lekcji nawet, czy, czy zrobienie czegoś tam w domu, przy domu, czy coś. Jeżeli ja coś zaplanuję, wyegzekwuję, to ja bardziej staję się panem siebie, bardziej panuję nad sobą. To, to jest mężczyźnie potrzebne. Żebym wiedział, co jest dobre, to jest dużo, ale to nie wystarczy. Żebym umiał zrobić to, co jest dobre, nawet jak to kosztuje, a w ostateczności nawet za cenę życia, prawda? I dzisiaj nie ma, zagubiona została idea samowychowania. Próbuje się wyśmiać samowychowanie. Tak samo jak próbuje się wyśmiać, powiedzmy, ascezę jakąkolwiek, która jest bardzo ważnym narzędziem samowychowania. Próbuje się yy, wy, wyśmiać czystość seksualną, która jest bardzo ważnym terenem osobistego wzrostu, prawda? Walka o czystość seksualną chłopaka, który spotyka dziewczynę, która mu się podoba, która na niego działa, jest gigantyczną walką, która może albo spowodować jego niesamowity wzrost, albo może spowodować jego degradację, prawda? Czyli nie ma ludzi skazanych na byle jakość. Owszem, jedni dostają z domu rodzinnego lepsze warunki, drugie gorsze, prawda? Ale ostatecznie trud samowychowania może yy, każdy, podejmując uczciwie ten trud i mając jeszcze tyle pokory, żeby w tym trudzie również prosić o łaskę wsparcia w tym, w tym, w tym dziele, tak? I jeżeli połączymy trud i, i uczciwą modlitwę, uczciwe oddanie się Panu Bogu, no to nie ma takiej sytuacji, z której nie można wyrosnąć, w której nie można y, stać się fantastycznym, wspaniałym facetem. Tylko tą ideę trzeba mieć. Że ja się muszę nie, roz, nie rozsiadać się w żalu, że miałem do szkoły pod górkę, rodzice się rozwiedli, tatuś mnie nie kochał i, i wobec tego ja już tak muszę byle jak żyć. Niestety y, jest tak trochę mody takich wśród terapeutów, którzy rozgrzebują dzieciństwo. No nie, z takim dzieciństwem, z taką traumą, to ty już musisz. Nic człowiek nie musi. I to jest ogromnie optymistyczne, że nie ma takiego dna, z którego człowiek nie może powstać do pełni świętości. Ale musi podjąć ten trud i wesprzeć się łaską.